Czego szukamy z biega, matko? Sofie Apolonie, Sempero Sztyni, Kebabo Supero Kintero, Robertos Natalis, wszystkiego najlepszego. Zofio Apolonio, ty nie wiesz, jaki zaszczyt mam móc nazwać się przyjaciółką twą. Zofio Apolonio, nie zapominaj, co mówiłam ci, że dotrzymać słowo musisz mi. Obiecaj mi, Zosieńko, na zawsze już zostaniesz ją, panem Kleksem, mą mądrą małpą. Ja błądzę i marudzę, gdy twej osoby brak mi tu, życie puste me bez naszych projektów. Ten dudbir czerwoniutki znów uśmiech przynosi. Twe kreacje, me reakcje, genialny umysł Zosi. Ach, nie wiń mnie, nie tylko mnie, że rozmawiać z tobą chcę przez całe dnie. Ach, nie wiń mnie, jeżeli Bóg kobietę tak genialną i zabawną stworzyć mógł. Więc śpiewaj ze mną, Zosiu, konfrontację naszą znów. Idealny Jekyll dla Hyda mego. I zróbmy setną listę.
Ja, Zuzanna Trzeciakiewicz, reżyserowałam. Reżyserowałam, no.